Ok, teraz się zajmę tym grzechoczącym wentylatorem, który jest bardzo denerwujący. A można tu podważyć go palcami i delikatnie wypiąć z wnęki. To wychodzi bardzo łatwo. Swoją drogą widać, jak to jest tutaj wykończone. No i mamy nasz wentylator. Nasz wentylator jest dosyć prosty, ale też bardzo denerwujący ze względu na spasowanie tych części tutaj. A kluczowym elementem jest ten moment, który najbardziej trzeszczy. Nawet można posłuchać. A trzeszczą też te łopatki. Jak się porobi góra-dół, tu jest po prostu za duży luz. Spróbujemy to też zniwelować. No ale najpierw jakie narzędzia do tego potrzebujemy? Zwykła taśma izolacyjna czarna oraz kawałek velcro, takiego rzepa. No, on jest też samoprzylepny, ale to może być jakiś kawałek gumki czy coś takiego. No i pierwsze co postaramy się tutaj odłączyć ten element. Tu jest taki bardzo delikatny, no właśnie bardzo delikatnym przyczepie plastikowy element z kulką. Trzeba bardzo uważać, ale musimy niestety zdjąć ten kapturek. Tu na szczęście jest taka kropka, można coś podważyć i włożyć. No to spróbuję delikatnie paznokciami wypiąć. Następnie potrzebujemy podważyć ten zaczep oraz zaczep z drugiej strony oraz tu pod spodem i powinno to ładnie odejść. No i przyczyną tego wszystkiego gruchotania jest właśnie to, że to nie jest dobrze spasowane, a tu jest metalowa ramka. Więc rozwiązaniem spróbujemy zrobić po prostu oblepić to taśmą izolacyjną, uszczelnić, zrobić bardziej, żeby było ciasne, ciaśniejsze. Ok. Na chwilę tu to położę.
Odcinam sobie paski czarnej taśmy. One mogą być dłuższe, krótsze. Ja to spróbuję zrobić na takie paski o długości mniej więcej tego boku. I następnie staram się to ładnie tu wykończyć, bo z tej strony będzie to jakkolwiek widoczne. Jeżeli mam coś takiego na zakładkę, to mogę spróbować przeciąć w tym miejscu, naciąć delikatnie, żeby mi się to złożyło. I tak samo z drugiej strony. Trochę niezdarnie, ale to nic. Ważne, że z tej strony jest wspaniale. Tym się nie przejmuję za bardzo, bo to i tak wskoczy w swoje miejsce, ale dla super estetyki można by się pobawić i porozcinać jeszcze ten fragment tak samo. Ok, z tej strony jest dobrze. Robię kolejny pasek. Tym razem z tej strony. Trochę widzę, że nie chce trzymać, ale to nic. Ono nie musi trzymać, bo ono będzie przyciśnięte tym naszym drugą częścią. Ważne jest, żeby ten plastik dostał swoją okleinę. O, w ten sposób.
Okay. Tutaj już wcześniej ktoś próbował majstrować przy tym wentylatorze i odłamał pewien fragment, więc też bardzo uważajcie, jak to robicie. Więc nie trzeba żadnych specjalnych narzędzi, żeby sobie wykonać coś takiego. Nie wiem, jak jest u Was, ale u mnie w zasadzie tylko te dwa skrajne wentylatory tak gruchotały. Może się to zmienić. A swoją drogą wykonuję to w Espace 5, która jest po lifcie. Ale zakładam, że problem dotyczy wszystkich modeli. Okay, jeszcze spróbuję podkleić ten fragment. Chyba moja taśma nie jest jakoś wybitnie dobra. Ale to nic, i tak da radę. Przepraszam, tak latam kamerą trochę, ale próbuję też patrzeć, co się dzieje. Ok, mamy podklejony. Jak wspomniałem, nie przejmuję się, że tu coś mi odstaje. To się wszystko i tak ładnie spasuje. Mamy podklejony fragment, natomiast teraz się zajmiemy tym elementem, który też ma swoje grzechotanko. I tutaj zauważyłem, że najlepiej to zrobić podklejając i trochę powodując, że to będzie lepiej spasowane. I właśnie w tym celu potrzebuję tylko małego paseczka naszego Velcro. I wstawiam go w tym miejscu. Tak staram się wsunąć w środek, tak żeby nawet stworzyć taki mini opór. Oczywiście nie przejmuję się, że Że przy zmienianiu kierunku nawiewu tutaj coś mi będzie robiło. A ponieważ to jest wszystko miękkie, nic się z tym plastikiem nie powinno dziać. A jak słyszymy, znacznie polepszyło się, bo jest spasowane. Trochę to amatorskie, ale działa i można wykonać w kilka chwil. A teraz wszystko z powrotem spasowuję. To jest dobrze. To jest ok. Trzeba po prostu mocniej podociskać, żeby plasticzek złapał. Niestety tutaj mam już pęknięcie, więc o, istotne jest to. No i teraz żadnego grzechotania już nie ma. Podłączam kulkę delikatnie. O, jest, wskoczyła. Wszystko się rusza, wszystko pracuje. Wkładam na miejsce i zrobione. Mam nadzieję, że u Was też tak problem zniknie, jak u mnie. Pozdrawiam.